Analiza regresji dwóch zmiennych. Zależność pomiędzy zmiennymi jest opisywana w tym przypadku za pomocą modelu matematycznego, czyli funkcji regresji. Funkcja regresji to analityczny wyraz przyporządkowania średnich wartości zmiennej objaśnianej, inaczej zależnej, konkretnym wartościom zmiennych objaśniających, niezależnych. Wybór analitycznej postaci funkcji regresji, zależność liniowa lub nieliniowa, podejmowany jest na podstawie analizy materiału statystycznego przy uwzględnieniu źródeł pozastatystycznych, np. teoria ekonomiczna czy opinie ekonomiczne. W naszym rozważaniach będziemy ograniczać się tylko do postaci liniowej funkcji regresji. Zobaczmy zadanie. W zadaniu, które tutaj mamy zaprezentowane, mamy dane dotyczące wieku i ceny auta. Na początek spróbujmy zbudować, sporządźmy wykres. Wykres punktowy. Co my zauważamy? Zauważamy, że jeżeli cecha wiek maleje, rośnie, przepraszam, to cecha cena auta zaczyna spadać. To jest zgodne z teorią ekonomiczną. Im starsze auto, tym powinno być tańsze. Zauważamy, że również badane punkty układają się w pewną zależność o charakterze liniowym. Powstaje pytanie, jak taką zależność zidentyfikować za pomocą modelu matematycznego. W tym celu posłużymy się metodą najmniejszych kwadratów. Chcemy znaleźć równanie takiej prostej, która tak się pomiędzy te punkty wpasuje, że odchylenia między wartościami rzeczywistymi, czyli tymi punktami, a tą prostą, podniesione do kwadratu będą najmniejsze, będą minimalne. Rozwiązanie tego zagadnienia polega na tym, że obliczamy pochodne cząstkowe względem parametru a oraz b, a następnie przyrównujemy obie pochodne do zera w celu sprawdzenia warunku koniecznego istnienia ekstremum funkcji dwóch zmiennych, w wyniku czego otrzymujemy następujący układ równań. My będziemy korzystać z tych oto równań rozwiązanych, żeby wyliczyć współczynnik kierunkowy funkcji regresji oraz wyraz wolny. Spróbujmy to zrobić w naszym zadaniu. Przyjmiemy x, że x będzie wiek, a y będzie cena auta. Zaczniemy od wyliczenia współczynnika kierunkowego, czyli b. Zgodnie z tym wzorem, który tutaj mamy, musimy policzyć odpowiednie sumy. Suma x-ów, suma y-ów, suma x razy y i suma x do kwadratu. Zatem dodam kolejne kolumny x razy y, gdzie będziemy mnożyć 2 razy 22 i pozostałe wartości analogicznie, oraz x do kwadratu, czyli 2 do kwadratu, 3 do kwadratu i tak dalej. Następnie wszystkie te kolumny podsumujemy i przejdziemy do wyliczenia parametru b, czyli współczynnika kierunkowego. N oznacza liczbę samochodów. Samochodów w tym przypadku mieliśmy 6. To jest w przypadku funkcji regresji bardzo mało, natomiast ten przykład ma raczej charakter dydaktyczny. 6 razy suma x razy y, czyli 471, minus suma x, czyli 30, razy suma y, czyli 102. Mamy licznik, policzmy teraz mianownik. N, czyli 6, razy suma x-ów do kwadratu, czyli 176, minus suma x-ów, czyli 30, do potęgi drugiej. Klikamy Enter, minus 1,5. Policzmy teraz wyraz wolny funkcji regresji, czyli a. Zgodnie z tym wzorem na wyraz wolny jest to y średnie minus b razy x średnie. Wartości średnie policzymy sobie tutaj na dole. 30 na 6 to jest średni x, 102 na 6 to jest średni y. Y średnie, czyli 17, minus b razy x średnie, czyli 5. 24,5. Zastanówmy się nad interpretacją tych dwóch parametrów. Wyraz wolny 24,5 oznacza wartość y przy x równym 0. Spróbujmy najpierw jeszcze sobie zapisać tą funkcję regresji. Funkcja regresji to będzie y z trójkątnym daszkiem, w odróżnieniu od y tutaj, czyli y rzeczywistego. To będzie tak, 24,5 minus 1,5 razy x. To jest ta nasza funkcja regresji, którą znaleźliśmy. Zastanówmy się jeszcze raz nad interpretacją tych parametrów. 24,5. Y będzie równe 24,5 wtedy, kiedy x jest równe 0. Co oznacza x równe 0? X to jest wiek auta, czyli 24,5 oznacza teoretyczną średnią cenę nowego auta. W tym przypadku Fiata.
Co oznacza minus 1,5? Współczynnik kierunkowy funkcji regresji to jest to nachylenie i mówi on o zmianie y, o średniej zmianie y, kiedy x zmieni się o jedną jednostkę. Jeżeli x wzrośnie o 1, to auto nam się zestarzeje o rok. To cena spadnie średnio o minus 1,5, tak? Czyli możemy sobie zapisać komentarz, że w tym przypadku współczynnik kierunkowy oznacza, że z roku na rok auto traci średnio na wartości 1,5 tysiąca złotych. Do czego możemy wykorzystać taką funkcję regresji? Otóż funkcję regresji możemy wykorzystać do przewidywania wartości ceny auta w zależności od jego wieku. Dajmy na to, że mamy sześcioletnie auto. Jak przewidzieć cenę średnią takiego sześcioletniego samochodu marki Fiat? Otóż do naszej funkcji regresji podstawimy x równe 6. 24,5 minus 1,5 razy 6. 24,5 minus 1,5 razy 6. Przewidujemy, że sześcioletnie auto powinno kosztować średnio około 15,5 tysiąca złotych.